W porównaniu do ubiegłorocznego Kongresu Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego w tym roku nieco mniej czasu poświęcono migotaniu przedsionków, aczkolwiek kilka ważnych informacji się ukazało. Przede wszystkim powoli ukazują się wyniki rejestrów, w tym dwóch bardzo ważnych rejestrów. Jeden to jest Gloria A F, a drugi Gerfield. Obydwa te rejestry pokazują zmianę terapii przeciwzakrzepowej, bo rozpoczęte były wtedy, kiedy dopiero zostały zaakceptowane antykoagulanty nie z grupy antagonistów witaminy K i pokazują te przemiany w rozmaitych częściach świata, jak również wyniki edukacji w leczeniu mającym zapobiegać udarowi mózgu. Z rejestr Gloria A V, Gloria A F pokazał, że w Europie leczenie przeciwzakrzepowe w około jednej trzeciej nadal jest prowadzone antagonistami witaminy K, a dużą część z nowych leków stanowi dabigatran, ale wynika to z tego, że rejestr został rozpoczęty tuż po rejestracji dabigatranu, a jeszcze inne leki z tej grupy nie były wtedy wprowadzone. Natomiast procent nieleczonych jest około ośmiu. Z rejestru Gerfield z kolei wynika, że niestety bardziej agresywnie są leczeni ci chorzy, którzy mają mniejsze ryzyko udaru mózgu w porównaniu z tymi, którzy, u których to ryzyko według skali C H A D S V A S C jest bardzo duże. Bardzo interesujące wyniki ogłoszono w odniesieniu do ablacji migotania przedsionków, ablacji przetrwałego migotania przedsionków. To jest wynik badania STAR A F dwa. Ja się nie czuję tutaj ekspertem w tej dziedzinie i myślę, że ktoś inny jeszcze powinien o tym powiedzieć, ale bardzo ważna informacja dla wszystkich, że, że mniej może być lepiej, czyli że ablacja dotycząca żył płucnych może być w tej grupie chorych wystarczająca, a przedłużające się procedury mające na celu większe obszary ablacji niekoniecznie przynoszą lepsze efekty. Pośrednio dotyczące migotania przedsionków, a tak na, naprawdę dotyczące rewaskularyzacji Wytyczne mówią o leczeniu przeciwzakrzepowym w połączeniu z leczeniem przeciwpłytkowym u chorych, którzy poddawani są angioplastyce wieńcowej, a mają jednocześnie migotanie przedsionków. I tu uważam, że przełom największy, a mianowicie doustne antykoagulanty nie z grupy antagonistów witaminy K zostają dopuszczone na równi z antagonistami witaminy K do leczenia łączonego. Także otwiera się zupełnie nowa perspektywa leczenia łączonego. Pacjenci nie będą musieli być przenoszeni, z, nie będą musieli mieć zmienianego leczenia na leczenie antagonistami witaminy K.